Cześć, tu Radical Polack, a to są radykalne zakupy, czyli gdzie utopić kasę w World of Warships. W tym odcinku niszczyciele premium siódmego tieru. Na chwilę obecną z nacji dysponujących w miarę licznie reprezentowanymi w grze okrętami dość wyraźnie zauważyć można niedobór wysokopoziomowych niszczycieli premium. W tym względzie najwyżej ulokowany pan azjatycki Loyang jest jedynym niszczycielem premium na ósmym tierze. Tier niżej posiadamy będącego jednym z trzech okrętów dostępnych jeszcze do niedawna jedynie na etapie przedsprzedaży gry. To jest siódmotirowego amerykańskiego niszczyciela premium Simsa, którego pełną recenzję możecie zobaczyć tutaj, oraz reprezentującego polską marynarkę wojenną O R P Błyskawicę i jednocześnie do chwili obecnej nadal jedyny okręt polski w grze. Jeśli jesteście nim zainteresowani, link do wideo znajdziecie tutaj. Na stronie Wikipedii Wargaming wycenia Simsa na pięć tysięcy dublonów, co według dostępności waluty premium oznaczać będzie równowartość około osiemdziesięciu czterech złotych. W przypadku Błyskawicy cena orientacyjna polskiego niszczyciela premium to cztery tysiące osiemset dublonów, czyli mniej więcej osiemdziesiąt jeden złotych. Różnica jest więc stosunkowo nieduża i może być podyktowana ogólnie niższą dostępnością okrętu amerykańskiego. Zanim jednak pokusimy się o wydanie werdyktu, przyjrzymy się pokrótce, co reprezentują sobą oba okręty. Pierwsza, dość istotna różnica uwidacznia się już na płaszczyźnie wytrzymałości obu konstrukcji. Niszczyciel polski z piętnastoma tysiącami pięciuset punktami wytrzymałości przy średnio dwunastu tysiącach pięciuset – trzynastu tysiącach punktów wytrzymałości standardowych jednostek na tym tirze wykazuje wyraźną przewagę nad konkurencją i oznacza de facto, iż mamy do czynienia z najwytrzymalszym niszczycielem na swoim tirze. Amerykański Sims dysponuje trzynastoma tysiącami osiemset punktami wytrzymałości, wypada w ogólnym zestawieniu nieźle, lecz zabraknie mu nadal tysiąc siedemset punktów. W zakresie opancerzenia normatywnego, zamykającego się w szesnastu milimetrach, między oboma okrętami nie ma jakichś drastycznych różnic, lecz warto w tym miejscu zauważyć, że o ile Błyskawica dysponuje bardzo spójnym, jednorodnym pancerzem, to niszczyciel U S Navy, y, nie, posiada nieco cieńszy pancerz pokładu, trzynaście milimetrów, oraz spore niedobory w zakresie burtowego pancerza maszynowni w rejonie śródokręcia poniżej linii wodnej. W ogólnym rozrachunku w zakresie wytrzymałości konstrukcji Błyskawica z ponad dwunastoma procentami większą pulą punktów wytrzymałości, jak i bardziej niezawodnym opancerzeniem, prezentuje się lepiej od Simsa, który jednak sam w sobie, na tle standardowych niszczycieli, nie wypada słabo.
Będąc tier do tieru jednym z najciężej uzbrojonych niszczycieli w grze, Błyskawica z siedmioma armatami sto dwadzieścia milimetrów Boforsa jest w stanie zdominować większość pojedynków artyleryjskich z napotkanymi niszczycielami. O ile donośność dział rzędu dwunastu kilometrów oraz pozostałe parametry, takie jak szybkostrzelność czy tempo obrotu wież, nie wykazują niczego nadprzecię-, ponadprzeciętnego dla niszczyciela koncentrującego się na uzbrojeniu artyleryjskim, o tyle ilościowa przewaga w tym zakresie przekłada się na bardzo satysfakcjonujące współczynniki D P M-u. Zarówno dziewięćset metrów na sekundę prędkości wylotowej obu typów pocisków, niska trajektoria lotu oraz całkiem nieduży rozrzut przekładają się na wysoką skuteczność ostrzału armat Błyskawicy i to w połączeniu z przyzwoitą, jak na niszczyciela, ośmioprocentową szansą wywołania pożaru decyduje o bardzo wysokim potencjale destrukcyjnym polskiej jednostki. W tym względzie Sims, będąc wyposażony jedynie w cztery działa sto dwadzieścia siedem milimetrów, będzie dysponował dużo niższą masą salwy burtowej, jednakże wyróżniająca amerykańskiego niszczyciela premium szybkostrzelność na poziomie osiemnastu strzałów na minutę pozwala w zakresie parametru potencjalnych obrażeń na minutę pobić nawet świetne w tym względzie wyniki Błyskawicy. Owo blisko dwukrotnie szybsze od polskiego niszczyciela przeładowanie wraz z niemal natychmiastowym, niewiele ponad pięciosekundowym tempem obrotu wież stanowi wyróżnik artylerii głównej Simsa i pozwala konstrukcji amerykańskiej na skuteczną walkę zarówno na krótkim dystansie, jak i w charakterze zaczepnym na dalszych, co będzie możliwą za sprawą prawie trzynastokilometrowej donośności dział. Czynnikami, których jednak nie wolno pominąć, a które mają wpływ na ogólną ocenę niszczyciela, będą względnie niska prędkość wylotowa oraz bardzo wysoka trajektoria lotu pocisków. Wpłynie to dość znacznie na możliwość skutecznego rażenia, szczególnie tych z szybszych i zwrotniejszych okrętów w grze. I to negatywne wrażenie będzie się potęgowało wraz ze wzrostem dystansu, z którego będziemy prowadzić ostrzał. Do tego jedynie pięcioprocentowa szansa wywołania pożaru pociskami odłamkowo-burzącymi jeszcze bardziej ograniczy potencjał ofensywny niszczyciela. Ogólnie więc uzbrojenie artyleryjskie Błyskawicy będzie miało, poprzez umożliwienie bardzo skutecznego jej wykorzystania, bez znacznego wpływu na dystans prowadzenia ognia, dużo bardziej spójny charakter. Parametry balistyczne, ilość dział oraz ośmioprocentowa szansa wywołania pożaru wpływa na wysoką skuteczność w zwalczaniu wrogich niszczycieli i pozwala na zadawanie bardzo wysokich obrażeń w bitwie. W tym względzie, pomimo nawet wyższych parametrów D P M-u Simsa, jego uzbrojenie artyleryjskie będzie bardziej wyspecjalizowane. Skuteczność pozostanie bardzo wysoka na bliskich dystansach, gdzie wysoka trajektoria nie będzie znacząco negatywnie wpływać na celność, podczas gdy na większych sporo może zależeć od zdolności manewrowania wroga oraz samej zdolności przewidywania jego kursu i prędkości. Wysoki tor lotu pocisków Simsa pozwoli jednak na całkiem skuteczne wykorzystanie przeszkód terenowych przy prowadzeniu ostrzału, umożliwiając w wielu sytuacjach na prawie całkowitą niewrażliwość na odpowiedź ze strony wroga.
Oba niszczyciele premium dysponują wyrzutniami torped tego samego kalibru, pięćset trzydzieści trzy milimetrów. Jednostka polska po-, wyposażona jest w dwie potr-, potrójne wyrzutnie, jednostka U S Navy w dwie poczwórne. Już na wstępie będzie to oznaczało, że w przypadku Simsa możliwość atakowania dużo szerszego pola, osiem torped przy sześciu torpedach niszczyciela polskiego. W przypadku Błyskawicy do dyspozycji mamy torpedy o całkiem dobrym ośmiokilometrowym zasięgu, solidn-, solidnych czternastu tysiącach czterystu obrażeń, co przełoży się na ponad siedemdziesiąt cztery tysiące D P M uzbrojenia torpedowego, których jedynym niedoborem może być raczej nieprzytłaczające pięćdziesiąt siedem węzłów szybkości. Będąca jednym z wyróżników amerykańskiego niszczyciela premium, możliwość wyboru z pomiędzy dwóch typów torped pozwala, co raczej niezwykłe dla, typ, dla okrętów premium w ogóle, na dostosowanie Simsa pod kątem preferowanego przez gracza stylu gry. Podstawowy zestaw torped cechują przede wszystkim przeciętne parametry obrażeń D P M-u przy względnie dobrej sześćdziesięciopięciowęzłowej prędkości, lecz bardzo ograniczonym pięciu i pół kilometrowym zasięgu. To wraz z raczej dużym dystansem, z jakiego ten typ torped będzie wypatrzony w wodzie, zadecyduje, iż ich przeznaczeniem jest walka na bliskim dystansie lub gdy koncentrujemy się na wykorzystaniu elementu zaskoczenia. Drugi zestaw obejmuje torpedy wykazujące spore braki na polu zadawanych obrażeń i co się z tym łączy D P M-u oraz prędkości, tutaj bardzo skromne czterdzieści dziewięć węzłów, lecz wyraźnie wyróżniające się na, na, na płaszczyźnie ponad dziewięciokilometrowego zasięgu i bardzo pomocny i w częściowej neutralizacji niskiej prędkości krótki jednokilometrowy zasięg wykrycia płynących torped. Tym samym drugi typ torped będzie dysponował raczej ograniczonym potencjałem destrukcyjnym, co nie wyklucza jednak jego użycia w charakterze zaczepnym za sprawą solidnego zasięgu lub blokującym swobodę przemieszczania się wroga, i tu głównie za sprawą ośmiu torped w pełnej salwie. W przypadku niszczyciela U S Navy posiadamy więc pewien zakres swobody na płaszczyźnie doboru uzbrojenia torpedowego, jednakże w obu przypadkach zalety każdego z zestawów będą posiadały szereg ograniczeń, które w sporym stopniu wymuszą dostosowanie stylu gry. Podobnie jak wcześniej z uzbrojeniem artyleryjskim, konfiguracja uzbrojenia torpedowego Błyskawicy sprawia wrażenie bardziej wyważonego, bez wyraźnie zarysowanych wad ani zalet, lecz pozbawionych jednocześnie jakiejś sprecyzowanej roli, która w przypadku uzbrojenia torpedowego Simsa może dawać mu niewielką przewagę w pewnych sytuacjach, lecz w pozostałych te same torpedy kompletnie się nie, nie spiszą. Historycznie, w chwili jej zwodowania, Błyskawica dysponowała solidnym uzbrojeniem przeciwlotniczym. W grze, koncentrującej się głównie na dwóch podwójnych działkach Boforsa kalibru czterdzieści milimetrów, ochrona polskiego niszczyciela jest, biorąc pod uwagę wysoki siódmy tir okrętu, mało imponująca. O ile łączny D P S przeciwko lotnictwu, sięgający trzydziestu sześciu punktów, ma szansę na zadanie pewnych obrażeń wrogim eskadrom, to zdecydowanie trzeba pozbyć się złudzeń, iż w jakimkolwiek stopniu będzie to w stanie ograniczyć zapędy wrogich lotniskowców. Maksymalna, jedynie trzy i pół kilometrowa donośność praktycznie wyłącza możliwość udzielania na tej płaszczyźnie wsparcia sprzymierzeńcom.
Cztery armaty artylerii głównej Simsa były przystosowane do zwalczania także zagrożeń z powietrza. Pozwala to niszczycielowi amerykańskiemu na prowadzenie ostrzału wrogiego lotnictwa nawet na dystansie pięciu kilometrów. W obliczu raczej słabo rozbudowanego uzbrojenia przeciwlotniczego średniego i bliskiego zasięgu, główny ciężar zapewnienia osłony spoczywa więc na armatach sto dwadzieścia siedem milimetrów. Połączony D P S nawet na maksymalnej donośności w wysokości czterdziestu trzech punktów obrażeń na sekundę jest większy niż całość uzbrojenia przeciwlotniczego Błyskawicy. Oznacza też, że Sims należy uznać za całkiem dobrze wyposażony do pełnienia roli okrętu wsparcia przeciwlotniczego. Sytuacja, gdy nawet łączny D P S na poziomie sześćdziesięciu pięciu punktów okaże się najzwyczajniej niewystarczający, by unieszkodliwić całą wrogą eskadrę samolotów, należy pamiętać, iż Sims, podobnie zresztą jak standardowy niszczyciel na tym poziomie Mahan, ma możliwość zainstalowania sprzętu obrona przeciwlotnicza, którego dwa ładunki w standardzie pozwalają na chwilowe, trzydziestosekundowe wzmocnienie efektywności uzbrojenia przeciwlotniczego oraz, co ważniejsze, ograniczają w trakcie jego trwania skuteczność wrogich bombowców nurkujących i torpedowych. Stąd też, o ile polski niszczyciel premium nie wyróżnia się szczególnie na tle swojego uzbrojenia przeciwlotniczego, o tyle Sims posiada pełny zestaw do tego, by być uznanym za świetny niszczyciel wsparcia. Oba niszczyciele premium, dysponując możliwością osiągania prędkości przekraczających trzydzieści osiem węzłów, nawet do trzydziestu dziewięciu węzłów w przypadku błyskawicy, należą do jednych z najszybszych okrętów w grze. Niszczyciel polskiej marynarki wojennej, ustępując w tym względzie jedynie radzieckiemu Kijowowi, posiada jednak względnie słabe parametry zwrotności. sześćsetdziesięciometrowy promień zwrotu czy blisko sześciosekundowy czas pełnego wychylenia steru należy uznać za raczej poniżej przeciętnej dla tej klasy i tego tiru niszczyciela. Na tej płaszczyźnie Sim, jedynie o pół węzła ustępując prędkością, jakie osiąga polski niszczyciel, jest bezsprzecznie najszybszym amerykańskim okrętem w grze. Do tego w wyraźnym kontraście do błyskawicy dysponuje bardzo satysfakcjonującymi współczynnikami zwrotności. Zarówno pięciusetmetrowy promień skrętu, jak i szczególnie niewiele ponad dwuipółsekundowy czas pełnego wychylenia steru decydują, iż Sims na płaszczyźnie szeroko rozumianej mobilności spisuje się świetnie. Elementem, który dodatkowo decyduje o wyjątkowej ocenie niszczyciela, będzie bardzo szybki obrót wież artylerii głównej, który sprawi, że ewentualne drastyczne zwroty, jak to ma w przypadku znacznej większości innych okrętów, nie wpłynie znacząco na spadek siły ognia. Wpłynie to, pomijając pozostałe parametry balistyczne armat, na możliwość względnie ciągłego utrzymywania potencjalnego D P M-u artylerii amerykańskiego niszczyciela premium. Trzeba w tym miejscu zaznaczyć, iż jeśli chcemy zainstalować w Simsie sprzęt obrona przeciwlotnicza, to niestety oznaczać to będzie rezygnację ze sprzętu doładowania silnika, zapewniającego osiem procent bonus do szybkości maksymalnej niszczyciela.
Co dziwne, parametry kamuflażu Błyskawicy i Simsa są do siebie bardzo zbliżone. Jak widzimy, niszczyciel U S Navy wypada nieco lepiej, zarówno na płaszczyźnie wykrywalności z powierzchni wody, jak i z powietrza. Różnica w tym zakresie rzędu dwustu i stu metrów odpowiednio jest raczej niewielka i w obu przypadkach plasuje to oba okręty premium pośrodku zestawienia wartości kamuflażu niszczycieli na tym poziomie. Jedyna dość wyraźna różnica dotyczyć będzie długości działania sprzętu wytwornika dymu. W przypadku Simsa mamy do czynienia z dłuższym o trzydzieści sześć sekund czasem utrzymywania się zasłony dymnej, co może w wielu sytuacjach mieć niebagatelne znaczenie dla przeżywalności niszczyciela. Na koniec w formie podsumowania zestawiłem moim zdaniem najbardziej istotne zalety oraz wady obu okrętów premium. Zarówno Błyskawica, jak i Sims to bardzo dobre okręty na swoim tirze, wymagać jednak będą zgoła odmiennego podejścia. Niszczyciel polskiej marynarki wojennej to okręt z rewelacyjnym uzbrojeniem artyleryjskim i wytrzymałością, pozwalającymi mu na dominowanie w pojedynkach nad innymi okrętami tego typu oraz skutecznym w roli okrętu zaczepnego z bardzo dobrymi torpedami i wysoką szansą wyłania pożaru. Na tym tle Sims jest okrętem nieco bardziej złożonym, dysponujący świetną zwrotnością i bezkonkurencyjną wśród okrętów U S Navy prędkością. Posiada wysoką szybkostrzelność dział, która w połączeniu z niezrównaną szybkością obrotu wież pozwala na bardzo dynamiczny styl gry. Jeden z najbardziej solidnych parametrów ochrony przeciwlotniczej wśród niszczycieli sprawia, iż Sims równie dobrze odnajdzie się w roli okrętu eskorty bądź też wsparcia i jest w moim odczuciu jednym z najciekawszych okrętów obok zbliżonej stylem gry Atlanty, szczególnie dla graczy preferujących, preferujących grę zespołową, na przykład w dywizjonie. Na sam koniec pytanie: Błyskawica czy Sims? Ponieważ między oboma okrętami nie ma jakiejś rażącej różnicy, jeśli chodzi o cenę ich zakupu, to w tym względzie postawiłbym między oboma niszczycielami znak równości, choć ze względu na banderę, z lekkim wskazaniem na okręt polski. A jakie jest wasze zdanie na temat tych okrętów? Jak zwykle cieszę się na wszystkie wasze komentarze. Zapraszam do polubienia filmu, jeśli ten format recenzji przyszedł wam do gustu, oraz subskrybowania kanału. Radical Polack.